Są czasami takie historie, że dzieci same są na tyle otwarte, czy na tyle coś się zainteresuje, że chętnie opowiadają swoim rodzicom, ale my, rodzice, opiekunowie, nie interesujemy się tym. Nigdy nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie. Tak, dzisiaj nadal nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie, ale chociażby sprawcy uwodzenia nie zawsze udają, że są rówieśnikami. Mamy bardzo różne mechanizmy i różne osobowości, które przyjmujemy w internecie i naprawdę nie wiemy, z kim piszemy. Miejsce.
Zdarza się, że rodzice są w stanie wysłać intymne zdjęcia własnych dzieci w obce ręce? Z całego serca wspieramy pracę zespołu ekspertów dyżurnet.pl i prośba i apel do Państwa, jeśli widzicie w internecie albo w mediach społecznościowych treści, które przedstawiają dzieci w nieodpowiednich czy krzywdzących sytuacjach, prosimy, żeby to zgłaszać, żeby nie pozostawać obojętnym. Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite.pl/goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Drodzy Państwo, także drodzy rodzice, dziś program z gatunku szczególnie ważnych. Już nie tylko internet, nie tylko media społecznościowe, ale także sztuczna inteligencja to przestrzeń wielkich możliwości i szans oczywiście, ale także zagrożeń, zagrożeń dla dzieci, dla młodych ludzi. O tych zagrożeniach dzisiaj będziemy między innymi rozmawiać z Martyną Różycką, kierowniczką działu reagowania na nielegalne treści w internecie dyżurnet.pl. Dzień dobry Pani Martyno, kłaniam się.
Dzień dobry.
Ma Pani takie poczucie, być może to jest także podbudowane badaniami, ale zapytam najpierw o poczucie, że często my dorośli tak naprawdę realnie wciąż nie zdajemy sobie sprawy tak do końca, co w internecie robią nasze dzieci?
Bardzo. Te światy się nam bardzo po prostu rozjeżdżając, mówiąc po młodzieżowemu. I zarówno jeżeli myślimy sobie o mniejszych dzieciach, jak i o nastolatkach, to są jakby zupełnie dwa internety. To widać dobrze po najbardziej popularnych serwisach, gdzie użytkownicy dorośli najczęściej są, z czego korzystają, na co najwięcej czasu poświęcają. I dzieci, gdzie dzieci są skupione wokół platform społecznościowych, wokół w ogóle społeczności, czy to gier, czy to jakichś na przykład fanowskich, a my raczej w te biznesy, pieniądze, ale też serwisy społecznościowe, natomiast też zupełnie inaczej Z nich korzystamy. To są te inne serwisy, te, które są krótsze, bardziej zabawowe, to dzieci, a tam, gdzie jest więcej wiedzy, gdzie więcej można, no nie wiem, samego marketingu czy takich informacyjnych historii, no to tam dorośli. Natomiast te rzeczy się bardzo mało przenikają.
To ciągle wydaje się właściwie od lat takie największe nasze wyzwanie, żeby zapytać, dowiedzieć się, zainteresować. Trudno oczekiwać od młodego człowieka, od dziecka, że samo wyjdzie i opowie.
Ale są czasami takie historie, że dzieci same są na tyle otwarte, czy na tyle coś się zainteresuje, że chętnie opowiadają swoim rodzicom, ale my, rodzice, opiekunowie, nie interesujemy się tym. Jakby nie potrafimy pójść śladem dziecka i zobaczyć, co tam tak.
Przytakujemy po prostu, udajemy, że słuchamy?
Nie interesujemy się, więc dziecko nam się zamyka. To jest tak, jak każdy z nas lubi opowiadać o swoich pasjach, o tym, co go zainteresowało. Jeżeli po jakimś czasie zobaczy ten mur, drugi raz, trzeci raz spróbuje, ale potem już nie. Więc jest to bardzo niebezpieczne. I nam się wydaje, nawet korzystając z tych samych, nie wiem, platform, że dzieci będą korzystały tak samo, nic bardziej mylnego. Chociażby serwisy związane z komunikatory. Dzieci chętnie uczestniczą w dużych społecznościach, a dorośli w ogóle są zdziwieni, że są społeczności, grupy, które mają ponad 1000 członków. Nam się to wydaje w ogóle po co być w takiej grupie, no nie? A dzieci chętnie w to po prostu wchodzą i tych grup jest po prostu sporo.
O tym, że w internecie można na chwilę stać się każdym, że można podszyć się pod każdego, no to dyskutujemy od wielu lat, ale takie kampanie jak wasza, taka praca, jaką wy wykonujecie, jakby ciągle przypomina, że ta robota, którą mamy do wykonania, jest ogromna. Bo widocznie jest chyba tak, proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, że przypominamy, mówimy rzeczywiście jak najczęściej, że można się podszywać, że istnieje problem szantażu seksualnego czy uwodzenia dzieci przez internet. No ale właśnie, świadomość to jedno. Po pierwsze chyba wciąż nie jest odpowiednio duża, no a po drugie to właśnie jakoś wejście w ten świat, zainteresowanie się, partnerowanie dziecku w tej podróży przez właśnie ten świat wirtualny.
<laughs> Dotyka pan, tak, i znowu dotyka pan bardzo różnych tutaj wątków, bo na przykład to podszywanie się. Kiedyś rzeczywiście były nasze kampanie skierowane na to, że nigdy nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie. Tak, dzisiaj nadal nie wiadomo, kto jest po drugiej stronie, ale chociażby sprawcy uwodzenia nie zawsze udają, że są rówieśnikami. Oni dość często mówią od razu, ile mają lat i wcale sobie nie zaniżają tego wieku. Czyli od razu się przedstawiają po prostu tym, kim oni są i w ten sposób są atrakcyjni.
Nawet jeżeli jest to bardzo duża różnica wieku, taka rzędu pokolenia. Ale mamy też sprawców takiej przemocy seksualnej, kiedy mamy sprawców, którzy są starsi o 10 lat. I nam się może wydawać, że nam dorosłym, że ktoś, kto ma lat 20, niekoniecznie będzie miał takie skłonności względem dzieci seksualne. Też może je mieć, bo osoba, która już jest dorosła i interesuje się po prostu dziećmi przed okresem dojrzewania, to możemy tutaj mówić o skłonnościach pedofilskich. Ale mamy też jeszcze inny sposób podszywania się i tu przy nastolatkach zdarza się, że nastolatki podszywają się pod osobę nieznajomą, czyli jesteśmy w realnym życiu znajomymi, przyjaciółmi, ale w internecie podszywają się pod osobę nieznajomą po to, żeby wyłudzić na przykład zdjęcia intymne, których nigdy by nie otrzymali, jeżeli by przedstawili się z imienia i nazwiska. Więc tutaj mamy bardzo różne mechanizmy i różne osobowości, które przyjmujemy w internecie i naprawdę nie wiemy, z kim piszemy.
Jakie to są przestrzenie w internecie, tam gdzie takie zagrożenia występują? To są nadal, tak jak lata temu, też jakieś popularne czaty internetowe, właśnie gdzie rozmawia się z nieznajomymi, czy także dzisiaj media społecznościowe, czy jeszcze jakieś nowe formy właśnie dyskusji w internecie?
Wszystkie te miejsca, gdzie dziecko może natrafić na osobę nieznajomą, czyli będą to i platformy społecznościowe, jeżeli profil dziecka jest po prostu widoczny, jest zaznaczony, że jest to osoba niepełnoletnia. Po zdjęciach widać, że jest to osoba bardzo młoda. Będą to komunikatory, zwyczajne komunikatory, z których wszyscy korzystamy i z których też korzysta rodzina, rodzice komunikujący się z dziećmi, czy wszystkie te związane z grami. Właściwie nie ma platformy, która pozwala na komunikację pomiędzy użytkownikami, a będzie ona bezpieczna. Wszędzie tam po drugiej stronie jest niebezpiecznie.
Coś takiego jak w pełni bezpieczna platforma w internecie społecznościowa to po prostu nie istnieje.
Nie istnieje.
Ten mechanizm szantażu, uwodzenia w internecie, no on odbywa się, jak rozumiem, na wielkiej manipulacji, tak? Albo na oszustwie, albo na kłamstwie, ale mówi pani o takich sytuacjach, gdy ktoś nie podszywa się pod nikogo, ale używa właśnie metod, przed którymi właściwie, rozumiem, że dziecko jest bezbronne, nie potrafi ich rozpoznać jako zagrożenie.
I tutaj znowu mamy też różne mechanizmy. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, my dorośli, że uwodzenie to jest cały proceder, który odbywa się tygodniami i miesiącami. I taki też ma miejsce. Jak najbardziej. Dziecko jest przygotowywane do akcji seksualnych, do czynności seksualnych, do wysłania intymnych zdjęć, do podjęcia czynności seksualnych na kamerce w czasie takim rzeczywistym. Ale jest to proceder bardzo niebezpieczny, bardzo trudno z niego wydobyć dziecko.
Ale też mamy do czynienia z takimi rozmowami, które właściwie w drugiej wiadomości kierowanej do dziecka po powitaniu dziecko otrzymuje zdjęcie genitaliów. Dziecko otrzymuje od razu komentarz seksualizujący w takim bardzo wulgarnym języku. Czyli tutaj trudno mówić o samym procesie uwodzenia, bo go właściwie nie ma. No nie? Nie ma tej w ogóle warstwy takiej delikatnej, tylko od razu jest przejście do takich bardzo brutalnych nawet treści. I znowu myślimy sobie, że proces uwodzenia kończy się w momencie, kiedy sprawca spotyka dziecko w realnym świecie. Znowu, patrząc na nasze badania, widzimy, że czasami sprawcy dążą tylko i wyłącznie do wysłania swojego intymnego zdjęcia, otrzymania intymnego zdjęcia lub zapytania dziecka o czynności seksualne, w których już uczestniczyło, jakby tylko takiej rozmowy i tutaj się oni zatrzymują, nie pójdą gdzieś dalej. Więc znowu to uwodzenie w naszym sposobie myślenia jest długotrwałym procesem dążącym do spotkania w realnym świecie, ale nic bardziej mylnego, bo ono ma znowu różne stopnie takie rozwoju i może się kończyć w różnym miejscu, w różnym momencie.
Mówi się, że w internecie nic nie ginie. I to jest takie sformułowanie, które bardzo często oznacza dramat dziecka, dramat młodego człowieka. Mam na myśli tę sytuację, gdy takie zdjęcie się wyśle pod wpływem szantażu, czy pod wpływem szantażu emocjonalnego, czy jakiegokolwiek innego. No i właśnie to zostaje, to ma ogromny wpływ na zdrowie psychiczne dziecka później.
Tak, i tutaj od razu bym wrzuciła nastolatki, które wysyłają swoje intymne zdjęcia rówieśnikom w relacjach romantycznych, chcąc rozpocząć relację romantyczną, chcąc pokazać siebie w takim dobrym świetle. I te zdjęcia lądują w internecie i różne są tego konsekwencje. Mówimy o tym, przez cały czas mówimy, internet ma ponad 30 lat, ale jakoś to do nas nie trafia. Myślę, że tutaj działa ten mechanizm, mi się to nie przydarzy. Wszystkim innym, tylko nie mi. Ja wysyłam w bezpieczne miejsce. Jak pokazują badania, 3/4 intymnych zdjęć osiąga publikację internetową. To w krótszym lub dłuższym czasie, nie ma znaczenia. 3/4 intymnych zdjęć.
I te osoby, nawet które wydawały się być godne zaufania, bo był to chłopak, dziewczyna w młodym wieku, to niestety później te zdjęcia w większości przypadków są upubliczniane.
Różna jest droga, bo to nie zawsze jest tak, że jest nadużyte zaufanie, że to chłopak czy dziewczyna publikują, bo mógł ktoś przechwycić ich telefon, mógł ktoś się włamać. W różny sposób te zdjęcia wyciekają i należy o tym pamiętać, bo nadal może to nie być jakby stracone zaufanie do drugiej osoby, ale zdjęcia jednak wyciekły.
Spotyka się pani z takimi sytuacjami, które też były opisywane przez media niejednokrotnie, podszywania się pod jakieś instytucje typu agencje reklamowe, jakichś agentów, którzy proszą o zdjęcia, którzy oferują wielką karierę, znowu korzystając właśnie z takiej naturalnej naiwności młodego człowieka?
Nie tylko młodego człowieka, ale również rodziców młodego człowieka i małych dzieci. I to nas bardzo zastanawia, bo z jednej strony rozumiem, że my jako rodzice, opiekunowie chcielibyśmy, szukamy sposobów na to, żeby pokazać nasze dziecko światu. Dziecko wybiera sobie taką albo jest zainteresowane taką karierą, chce spróbować, my chcemy spróbować, jakby widzimy potencjał w dziecku. I wtedy rodzice szukają agencji reklamowych, natrafiają na pojedyncze osoby, nie firmy, instytucje, które mają duże portfolio, dużo innych aktorów, modeli, którymi mogą się poszczycić, tylko są to jakieś takie firmy krzaki i rodzice wysyłają tam zdjęcia, wysyłają zdjęcia również intymne, wysyłają zdjęcia na WhatsAppie, nie w sposób taki normalny, mailowy, gdzieś, gdzie jest jakaś konkretna skrzynka mailowa, tylko w taki bardzo, bym powiedziała, garażowy sposób. To nie jest dobre miejsce.
Czyli naprawdę zdarza się, że rodzice są w stanie wysłać intymne zdjęcia własnych dzieci obce ręce?
Tak, będąc instruowanym, jak należy upozować dziecko, w jaki sposób ubrać albo w jaki sposób rozebrać. I dla nas jest to, jak widzimy te przypadki, rozmawiamy z organami ścigania i organy ścigania znają te przypadki jeszcze bardziej, bo jakby muszą je bardzo dokładnie przeanalizować. Zastanawiamy się, co tutaj się wydarzyło. Zastanawiamy się, dlaczego ludziom nie włącza się ta ostrożność, bo ja rozumiem, że możemy publikować zdjęcia swoich dzieci i nie myślimy o tym, że one mogą być wykorzystane w niecnym procederze. Natomiast jeżeli ktoś nas instruuje przez internet, jak upozować dziecko i widzimy, że ta poza jest taka seksualna, to powinniśmy przerwać. Absolutnie.
Proszę powiedzieć, z jakimi emocjami pani jako ekspertka w tej dziedzinie zaangażowana w proces przeciwdziałania wykorzystywania seksualnego dzieci w internecie spogląda na zjawisko sharentingu? Bardzo dużo o tym teraz mówimy. Mówię o takich zupełnie najzwyklejszych przypadkach, takich, gdy naprawdę nikt nie ma żadnych złych intencji, czyli właśnie gdy na Instagramie, gdy na Facebooku czy w innych miejscach rodzice chcąc często pochwalić się jakimś świetnie przeżytym czasem z własnymi dzieciakami, publikują ich wizerunki. Właściwie dzieje się to, jakbyśmy tak zajrzeli w media społecznościowe, każdego dnia. Robią to także osoby publiczne. Jakie jest pani spojrzenie na to?
Jest to trudne, bo rozumiem dumę rodzica, który chciałby się pochwalić z bliskimi i właściwie ze wszystkimi, kto tylko by chciał słuchać o tym, jakie dziecko jest, nasze dziecko jest wspaniałe. Bardzo to rozumiem. Natomiast musimy sobie zadać pytanie, po pierwsze, czy jest odpowiednie publikowanie wizerunku dziecka do szerokiej publiczności, czy jednak zależy nam na najbliższych osobach, które nie są, są w bliskiej relacji, ale są daleko lokalizacyjnie, nie jesteśmy w stanie na bieżąco im w inny sposób pokazywać życia naszego dziecka. Więc tutaj bardzo bym rozgraniczyła to, co jest publiczne, a to, co jest kierowane w takim, jakbyśmy pokazywali rodzinny album. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest w ogóle szacunek wobec dziecka. Czyli czy te zdjęcia, filmy pokazują dziecko w dobrym kontekście? Czy to są zdjęcia, które kiedyś jak dziecko będzie je oglądało, to będą je budowały? Czy dziecko sobie pomyśli, nie byłem szanowany, szanowana? Bo to są znowu dwie różne rzeczy. Mówi się o tym, żebyśmy pokazywali, jakie dzieci są mądre, jakie dobre, a nie tylko jakie ładne. Bo to buduje w ogóle tożsamość młodego, małego człowieka, ale to nie tylko widać na zdjęciach i filmach, tylko to powinien być w ogóle stosunek rodzica, opiekuna do dziecka, a nie tylko to, co jest upubliczniane w internecie. Czyli znowu sięgamy znacznie głębiej niż internet, sięgamy do relacji rodzic-dziecko, a nie tylko to, co widzimy w internecie. Więc tutaj z tym ja bym powiedziała, że mamy ogromny problem, bo trudno nam też tak wyciąć całkowicie życie z naszej rodziny, dzieci i w ogóle ich nie pokazywać. I to też rozumiem, ale musimy zwrócić uwagę na to, co się dzieje i jakie są konsekwencje. I zatrzymam się na chwilę przy nastolatkach, bo nastolatki z reguły nie lubią, kiedy ich wizerunek publikują rodzice, nie lubią, kiedy one występują na serwisach społecznościowych rodziców i wprost mówią, nie chcę tego. Mamo, nie publikuj, tato, nie publikuj. I jeżeli rozmawiamy z nimi jako opiekunowie o cyberprzemocy i mówimy, nie publikuj zdjęcia, filmu, jeżeli ktoś sobie tego nie życzy, a sami to robimy i myślimy sobie, przecież to jest w porządku, bo to zdjęcie jest ładne, a dziecko nam mówi, nie, nie chcę tego. To tutaj mamy taki jednak dysonans poznawczy i wrzucamy dziecko w coś, czego ono nie rozumie, natomiast my nie widzimy konsekwencji swoich działań, nie widzimy tego, że sami jesteśmy również i sprawcami cyberprzemocy, bo dziecko nie chce tego zdjęcia, aby ono było upublicznione. Więc bardzo musimy się zastanawiać, co, jak, kiedy, do kogo, bo te zdjęcia, one będą kiedyś krążyły, szczególnie te, które ośmieszają dziecko. One nie powinny w ogóle mieć miejsca. Te sytuacje nie powinny mieć miejsca, a dopiero potem one nie powinny mieć miejsca w internecie.
To chyba trudno nam sobie często dorosłym uzmysłowić, że sami możemy być współprawcami. To rzeczywiście jest ciężkie, żeby się zmierzyć z czymś takim, ale mam takie skojarzenie po tym, co pani powiedziała, że wrzucenie takiego zdjęcia to jest przede wszystkim utrata kontroli.
To znaczy, gdy je się już wrzuci, to ono już może żyć własnym życiem. Tu dochodzimy do drugiego tematu, także oczywiście głośnego bardzo, o który chciałem tylko krótko panią zagaić, czyli sztuczna inteligencja i jak rozumiem szereg kolejnych takich niebezpieczeństw czy zagrożeń. Także przestępcy wykorzystują później sztuczną inteligencję do tego, by chociażby rozbierać dzieci z pomocą po prostu specjalnych aplikacji, doprowadzają do tego, że osoby uwiecznione na tych zdjęciach, młodzi ludzie, no później są roznegliżowani.
Tak, i im więcej sztuczna inteligencja, sam algorytm ma prawdziwych zdjęć prawdziwego dziecka, tym wygenerowany obraz będzie bliższy rzeczywistości. I o tym mówimy, no nie? Czyli znowu wracając do rodziców, jeżeli chcemy opublikować, to opublikujmy, ale może bardzo znikomą ilość, może nie dziecko w pełnej takiej okazałości, żeby można było rozróżnić potem nawet, czy dziecko padło ofiarą wykorzystania seksualnego, czy jest to obraz po prostu wygenerowany.
Chciałem panią zapytać o statystyki, które podajecie przy okazji kampanii promującej dyżurnet.pl, o którym też zaraz jeszcze powiemy. Mówicie o treściach, które naruszają granice i godność dzieci. Tylko w pierwszym półroczu 2025 roku zespół dyżurnet.pl działający w strukturach NASK odebrał ponad 7,5 tysiąca zgłoszeń. 7,5 tysiąca zgłoszeń.
Tak, i jest to zgłoszenie oznacza link do strony internetowej, a nie do zdjęcia, żebyśmy tutaj też rozumieli. Czyli to nam zgłosili internauci. My nasze zgłoszenia, które otrzymujemy, które można do nas kierować za pomocą czy formularza na stronie internetowej, czy aplikacji mObywatel, traktujemy anonimowo, nie dopytujemy o intencje osoby, nie przekazujemy informacji na temat osoby zgłaszającej. Natomiast podejmujemy kroki. Jest to przede wszystkim analiza pod względem rzeczywiście, co zostało zgłoszone, jak można zakwalifikować dane treści, ponieważ do nas trafiają bardzo różne treści, również treści szkodliwe, inne nielegalne. Natomiast dla nas najważniejsze są te związane z seksualnym wykorzystywaniem osób małoletnich. Jeżeli sprawa dotyczy Polski, znajduje się na polskich serwerach, wtedy kierujemy informacje do Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości w polskiej policji, a jeżeli jest to sprawa wykraczająca poza nasze ramy tutaj Polski, wtedy przekazujemy do Stowarzyszenia InHope, do innych zespołów, takich bliźniaczych nam, do zespołów hotline, po to, aby jak najszybciej została podjęta interwencja wobec treści. I interwencja wobec treści, samych treści, to jest jedna rzecz, to jest zablokowanie, zamknięcie dystrybucji, żeby jak najszybciej inni internauci nie mogli wejść na dany czy link, czy galerię, bo to jest naprawdę w różnych serwisach.
Ale druga rzecz to, i to już są organy ścigania też międzynarodowe, po to, żeby rozpoznać, czy treści są nowe, czy stare, bo internet ma ponad 30 lat i krążą w internecie ciągle zdjęcia, te, które powstały 30 lat temu, kiedyś dotyczyły dzieci, dzisiaj są to osoby dorosłe, ale najważniejsze są te, które dotyczą tych dzieci, które dzisiaj są dziećmi, którym dzisiaj można realnie pomóc po to, żeby je po prostu znaleźć i jak najszybciej uratować. Jest to bardzo trudne, ponieważ ze zdjęcia zidentyfikować ofiarę jest to bardzo trudne zadanie, natomiast zdarza się i tutaj właściwie są te wszystkie wysiłki skupione, aby uratować jak najwięcej dzieci.
To proszę jeszcze doprecyzować, można przesyłać Państwu wszelkie materiały, które budzą nasze zaniepokojenie, czy to jest jakaś właśnie, nie wiem, czy strona internetowa, czy jakiś czat, na którym widzimy, że jakiś publiczny, na przykład widzimy zachowanie jakiegoś człowieka, które wydaje nam się nieodpowiednie, czy jakieś jeszcze inne po prostu, nie wiem, plakaty, zdjęcia, cokolwiek, wszystko?
Do naszego zespołu trafiają zgłoszenia dotyczące internetu i treści internetowych. To też chodzi o zachowania innych użytkowników, natomiast te najważniejsze są te związane z, czy naruszające bezpieczeństwo dzieci. Tutaj jesteśmy skupieni, tutaj w ogóle są działania całego naszego centrum projektu Saferinternet, takiego europejskiego projektu, który jest obecny w każdym kraju europejskim, po to, aby przynieść jednak ten bezpieczny internet dla dzieci, bo one są w centrum naszego zainteresowania.
Mówią Państwo o tym, że najczęściej te sytuacje dotyczą dzieci w wieku od 3 do 13 lat, 83% przypadków. Są także młodsze dzieci, które padają ofiarą właśnie wykorzystywania seksualnego w internecie, stanowią 1% zgłoszeń, a starsze do 17 roku życia 16%. No i aż 95% ofiar wykorzystania seksualnego stanowią dziewczynki.
Tak, najpierw odniosę się do wieku. Rzeczywiście ten wiek taki w okolicach dojrzewania, przed dojrzewaniem, to przede wszystkim jest związane z regulacjami i europejskimi, i światowymi. Krajowe regulacje mówią 15, 16, 12, 18. Tutaj ten wiek tego przyzwolenia, kiedy te treści są nielegalne, a od którego momentu są nielegalne, to jest jedna rzecz. Ta grupa dzieci to są te dzieci, które są z jednej strony najpowszechniej wykorzystywane, natomiast te galerie z młodszymi dziećmi, one są ekskluzywne, one są na przykład drogie, one pojawiają się rzadko, one są produkowane na zamówienie, więc one nie są w takim szerokim dostępie, natomiast one rzeczywiście faktycznie są. To też jest związane z dostępnością, że tak powiem, dzieci. Sprawcami w ogóle przemocy seksualnej są najczęściej osoby bliskie, z najbliższego otoczenia dziecka.
To może być członek rodziny, to może być ktoś z takiego zaufania rodzinnego, czyli przyjaciel rodziny, to może być ktoś jest opiekunem dziecka, trener, nauczyciel itd., itd. Więc jest to ktoś, kto ma dostęp do dziecka, ale do małych dzieci z reguły mają dostęp tylko i wyłącznie najbliżsi dzieci. Nie są zostawiane pod opieką na przykład trenerską. W związku z tym tutaj nastolatki i takie młodsze nastolatki są w tej bardzo dużej grupie ryzyka. No i przede wszystkim tak dziewczynki.
Drodzy Państwo, z całego serca wspieramy pracę zespołu ekspertów dyżurnet.pl i prośba i apel do Państwa, jeśli widzicie w internecie albo w mediach społecznościowych treści, które przedstawiają dzieci w nieodpowiednich czy krzywdzących sytuacjach, prosimy, żeby to zgłaszać, żeby nie pozostawać obojętnym. Serdecznie dziękuję Pani za rozmowę, dziękuję także za pracę, jaką wykonujecie i wielkie uszanowania także dla całego zespołu ekspertów i wszystkich tych, którzy starają się, by ten internet był jednak miejscem możliwie jak najbardziej bezpiecznym.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo i chętnie przekażę naszym analitykom.
Martyna Różycka, kierowniczka działu reagowania na nielegalne treści w internecie dyżurnet.pl była dzisiaj z nami. Serdecznie dziękuję jeszcze raz. Janusz Schwertner, dziękuję. Do zobaczenia.